Cześć! Czy słyszeliście o tym, że technologia Beckhoff znajduje zastosowanie niemal w każdej dziedzinie przemysłu? Dzisiaj jesteśmy u naszego partnera, firmy Eagle, gdzie na żywo zobaczymy, jak nasza technologia zmienia pracę jego maszyny.
Eagle od wielu lat współpracuje z firmą Beckhoff. Jest to współpraca, która przebiega bardzo pozytywnie. Beckhoff dostarcza do naszej wycinarki wiele elementów, które są dla nas bardzo kluczowe. Między innymi jest to komputer sterujący wycinarką laserową, indywidualnie zaprojektowany panel sterujący dotykowy, są to drive'y, są to elementy automatyki oraz elementy potrzebne do obsługi automatyzacji. Współpraca z Beckhoffem sprawia, że nasze maszyny stanowią dla klientów dodatnią wartość, ponieważ są najwydajniejsze, najszybsze na rynku, z tego jesteśmy bardzo dumni i to jest w naszym DNA, a żeby to osiągnąć, potrzebujemy odpowiednich partnerów biznesowych i takim partnerem niewątpliwie jest Beckhoff.